Nasze dzisiejsze looki będą bazować na rzeczach, które zabrałyśmy od ciebie z domu i kupiłyśmy w sklepie.
Mhm.
To są rzeczy dla ciebie. Dam ci jeszcze do tego buty.
Dziękuję.
Poczekaj chwilkę. O, spróbujmy te. Proszę bardzo.
To będzie chyba szalona stylizacja.
Tak, leć się przebierz, a ja na ciebie tutaj czekam.
Dobra.
Zuza, chodź.
Idę. <laughs>
Ja tu na razie jeszcze nic nie dotykam, nic tu nie stylizuję.
Mhm.
Jak się czujesz, mi najpierw powiedz?
No inaczej, nigdy takich spodni nie miałam. Ale czy ten, to takie zestawienie dwóch kolorów pasuje?
Masz teraz na sobie taki garnitur składający się z dwóch różnych właśnie kolorów, ale użyłam tutaj takich pasteli, żeby nie dodawać ci tych lat, żebyś jednak wyglądała profesjonalnie, ale dalej młodo i na swój wiek.
Tak. Mhm.
Więc po prostu zagrałyśmy tu bardziej formą marynarki, spodni.
Mhm.
Tutaj należy ten t-shirt wsadzić do środka, do spodni, bo te spodnie są takie garniturowe, fajne, z wysokim stanem, co ci też optycznie wydłuży sylwetkę.
Mhm.
I zobacz, jak pokazujemy tutaj talię, o której mówiłaś, że nie masz, a masz talię. Oczywiście talia jest tutaj, jest piękna talia. A jak ty masz się, Zuza, w tej marynarce? Podoba ci się? Jak się czujesz?
Podobać podoba, ale tak trochę jakby była taka masywna. Te rękawy takie długie są.
No ja mam taki trik, że mam gumki do włosów. Pokaż rękę. Pokażę ci, jak się to robi. Tak się też robi w telewizji czasem, wiesz?
To tak to robią.
I tak naprawdę tej gumki nikt tam nie wie, że ta gumka tam jest, w ogóle jej nie widać, a masz ładnie podciągnięty rękaw. I zobacz, z tej strony pokazałyśmy kawałek ręki, tu masz ładnie podkreślony dekolt.
Mhm.
Od razu się zrobiło lżej. Widzisz to?
Tak. No jest lepiej. No a tutaj tak smutno.
No. No to dobra, to jeszcze druga rączka.
Mhm.
I jeszcze jak idziesz do pracy, to ja ci dam torebkę.
A, no dobra. <laughs>
Patrz tu. Cyk. No i torebka.
O, fajna, no.
Fajna, co? W tej stylizacji postawiłam na róż w eleganckim wydaniu. Do tego garniturowe spodnie w pastelowym kolorze. Teraz Zuzia wygląda profesjonalnie i nowocześnie. Szyku dodaje jej stylowa torebka.